Te wykopaliska. Dzięki nim możemy uzyskać odpowiedzi na pytania o naszej przeszłości i przyszłości.
Czy dla nich jesteś gotów zaryzykować losy całej ludzkości?
Nie, mój przyjacielu. Dzięki temu ocalę ludzkość. To jedyny sposób, aby zapobiec powrotowi bogów.
Panie! Panie! Przebiliśmy się!
Niesamowite!
Zostaliśmy zaatakowani. Nie wiem przez kogo, nie wiem dlaczego, nie wiemy nic. Klasztor został przez nas zabezpieczony.
Co ty pierdolisz? Wypuść mnie, albo.
Uspokój się, kurwa!
Kurwa! Coś ty zrobił!
Lecz wiedzcie, że wyście tu gośćmi, a gościom nie winno gospodarzy nękać.